Cześć, witam wszystkich, Kinga z tej strony. Witam Was na moim kanale MrsGarden. Jak już wiecie, mamy już tak większą e, połowę kwietnia za nami, a to oznacza, że w tym momencie jestem dosyć bardzo spóźniona z rozsadami, które dzisiaj chcę zrobić, ale jak sami wiecie, pogoda nas nie rozpieszczała. Ten filmik powinien powstać już jakieś dwa trzy tygodnie temu, ale niestety temperatury, jak sami wiecie, były bardzo niskie i ja nie mogłam zacząć hartować moich już istniejących rozsad, a niestety nie miałam na tyle miejsca, żeby zacząć nowe rozsady, ponieważ potrzebuję miejsca pod lampami, a go nie mam. A dzisiaj już zaczynam hartować moje naparstnice oraz lwie paszcze i dlatego mogę sobie pozwolić na rozpoczęcie kolejnych rozsad. Większość kwiatów czy ziół, które dzisiaj wysieję, mogą być normalnie siane w ogrodzie, ale ja jestem trochę takim control freak i lubię mieć wszystko, może nie pod linijkę, ale na pewno rozplanowane. Nie jestem fanką wysiewu bezpośrednio w ogrodzie. Lubię sobie zrobić rozsadę, przepikować, mieć zdrową roślinkę i wsadzić ją dokładnie w takie miejsce, jakie chcę. Plus mamy problem ze ślimakami i niestety yy, kiełkujące kwiatki mogą zostać przez nie zjedzone. Dzisiaj będę w większości sadzić kwiaty, jedną dynię oraz trochę ziół. Jedyne, co dzisiaj potrzebuję, to moje wielodoniczki, większe doniczki, w których posieję słoneczniki, nasiona oraz ziemię do wysiewu. Myślę, że możemy zaczynać. Moje wielodoniczki są wypełnione ziemią do wysiewu, która była wcześniej wyparzona wrzątkiem. Jeśli nie wiecie, dlaczego to robię, sprawdźcie mój pierwszy filmik z wysiewem. Oprócz wielodoniczek używam gdzieś dzisiaj większego rodzaju doniczek, to jest bodajże P dziewięć, ale nie dam sobie ręki uciąć, ponieważ w te większe doniczki chcę posadzić słoneczniki oraz dynię. Zaczniemy od dyni piżmowej. Jest to fajna, kompaktowa, mała odmiana, bardzo smaczna. Ja z mężem ją uwielbiamy, dlatego chcę zobaczyć, czy uda mi się ją wyhodować w moim ogrodzie. Nasiona dyni każdy wie, jak wyglądają. Biorę jedną z większych doniczek, delikatnie wciskam nasionko, tak maksymalnie na dwa centymetry. Ponieważ dynia jest duża, wsadzę tylko do ziemi cztery pestki. To mi starczy, ja i tak potrzebuję maksymalnie może dwóch roślinek. I ponieważ ziemia już jest wilgotna, Nie muszę z nią nic robić. No i oczywiście znaczniczek, bardzo ważny. Kolejne są słoneczniki. Pierwszy to Teddy Bear, kompaktowa, niska odmiana dorastająca do czterdziestu centymetrów. Ice Cream. Czy widzicie te kwiatki? Powinny ładnie wyglądać w kompozycjach. Dorastają do stu pięćdziesięciu centymetrów. Samtkonigin, nie wiem czy dobrze powiedziałam, dorasta do półtora metra i nie tylko ma bordowe płatki, ale też bordowy środek. Oraz Ring of Fire. Te słoneczniki miałam w tamtym roku i po prostu były mega. Nasion słonecznika nie muszę nikomu przedstawiać. Staram się wysiać po pięć sztuk z każdej odmiany. Więcej nie potrzebuję. Starajcie się ich nie siać blisko, wtedy będzie Wam łatwiej je przepikować później. I postarajcie się wysiać jedno, dwa ziarenka więcej niż potrzebujecie. No tak na zapas. Kolejną grupą roślin, którą wysieję, są maki. Pierwsze to jest Flemish Antique. To są dwuletnie maki, bardzo wysokie, piękne, podwójne kwiaty. Peony Purple Sensation, czyli w samej nazwie już wiemy, że będą wyglądały jak piwonie. Double Violet Blush, kolejne pełne piwoniowe kwiatki. I Poppy Supreme. Tak wyglądają nasionka maków. Są bardzo drobne, więc ich raczej za bardzo nie przykrywamy ziemią. Delikatnie posypujemy. Przygniatamy, żeby miały jednak ten kontakt z ziemią. Len wielokwiatowy. Delikatne, białe kwiatki, bardzo dobre jako wypełniacz na rabatę. Nasionka są takie średniej wielkości. Ja je najpierw delikatnie rozsypuję po powierzchni, a następnie pomagam sobie takim oto patyczkiem. Pamiętajcie, każde nasionko, nieważne jak małe, musi mieć kontakt z ziemią. A ziemia musi być wilgotna, bo jeśli nasionko raz złapie wilgoć i zacznie pęczeć, a później je wysuszymy, to niestety już będą nici. Ono nie, wyki- nie wykiełkuje. Szarłat wiechowaty.
Ta roślinka tylko i wyłącznie znajdzie się w tym roku w moim ogrodzie, bo jestem ciekawa, jak będzie wyglądała w kompozycjach kwiatowych. Nie ukrywam, że bardzo podoba mi się kolor. Kolejne mega drobne ziarenka i te też tylko delikatnie posypujemy na powierzchni i przyciskamy. Smagliczka Alyssum. Ja się zdecydowałam ją wysiać, ponieważ u mnie w sklepach ogrodniczych mamy tylko białą odmianę, a ta mnie za bardzo nie satysfakcjonuje. Te ziarenka są jeszcze mniejsze. <laughs> No, robi się ciekawie. Czarnuszka, tej nie muszę nikomu przedstawiać. Może pokuszę się o zebranie nasion, zobaczymy, ale mi się po prostu podobają te białe, białe kwiatki. Kolejne małe nasionka, ale ten, kto lubi smacznie się odżywać, to wie, jak wyglądają nasionka czarnuszki. Pachną obłędnie. Stokrotka. Zwykła, zwyczajna. Bardzo ją lubię i dlatego ją wysiewam. Super delikatne nasionka. Coś mi się wydaje, że po prostu im dalej w las, tym mniejsze nasionka. Ogórecznik, tego nie muszę nikomu przedstawiać. Fajne zioło. Chcę go w tym roku wypróbować do sałatek. W końcu normalnej wielkości ziarenka. Uhu! Kolejne zioło, facelia. Taka odmiana ogórecznika. Kolejne mega malutkie ziarenka. No naprawdę. Chabry. Um, dzisiaj wysieję trzy kolory. Zacznę od białego, White Ball. Chabry mają dosyć charakterystyczne nasionka. Dosyć łatwo je rozpoznać. Tradycyjny chaber niebieski. I ostatni z chabrów, Purple Midget. Nie wiem, czy ten kolor naprawdę tak wygląda, ale ciekawa opcja. I ostatni dzisiaj w zestawie tytoń ozdobny. Wiem, powinnam go wysiać trochę wcześniej, ale nie miałam nasion, dopiero zakupiłam je dzisiaj. No, trochę ryzykuję, może zakwitnie później, później. Zobaczymy. I nagrodę za najdrobniejsze nasionka dzisiejszego filmiku otrzymuje tytoń ozdobny. Tada! W końcu zakończyłam tegoroczny wysiew.
Nie wiem, czy mi uwierzycie, czy nie, ale w tym roku wysiałam ponad czterdzieści gatunków kwiatów, roślin oraz ziół. Oczywiście wszystkie są jednoroczne, ponieważ na tym się w tym roku chcę skupić. Mój ogród y, będzie przechodził jeszcze małe transformacje i za bardzo nie chciałabym y, wsadzać za dużo roślin wieloletnich, które jeśli mój koncept się zmieni, będę musiała później przesadzać albo wykopywać, albo się pozbyć. Tego nie lubię. Więc jeśli nie jesteście pewni, jaki macie koncept na swój ogród, to jest dobra opcja. Roczne, jednoroczne rośliny dają Wam jakby taki obraz tego, co Wam się może podobać w Waszym ogrodzie, co nie. Ta rozsada wyląduje teraz pod lampami do momentu, aż wykiełkuje, kiedy będą już, kiedy będzie miała z tydzień albo dwa, wtedy już wszystko postawię na zewnątrz. Mam nadzieję, że do tego czasu będziemy mieli już um, porządne, wiosenne temperatury, bo to, co na razie się dzieje, po prostu mnie dołuje. No, ja nie lubię zimna, nie lubię takiej pluchy, takiej szarości, wiatru. Ja muszę mieć ciepło i słonecznie. Dziękuję Wam bardzo za to, że poświęciliście dzisiaj trochę swojego czasu na to, by obejrzeć znowu, jak grzebię w ziemi. Mam nadzieję, że Wam to się nie nudzi. Lubię ogród. Nie stresuję się tym, że w tym momencie jestem do tyłu jakieś dwa trzy tygodnie z moją rozsadą, ponieważ ogród to nie zawody. Jestem fanką slow gardening, a to oznacza, że co się ma wydarzyć, to się wydarzy, co wyrośnie, to wyrośnie, a jak nie wyrośnie, to najwyżej później jeszcze dosieję. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję. Gorąco Was pozdrawiam. Dziękuję Wam bardzo za wszystkie lajki, subskrypcje oraz komentarze. Nie bójcie się, macie pytanie, zadajcie je. Macie uwagę, piszcie. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, followujcie mnie na Instagramie missus garden kropka e u. Trzymam kciuki za Wasze rozsady, trzymam kciuki za Wasze ogrody w tym roku i widzimy się w następnym filmiku. Pa!